Czekaj, mama. Jest. Jest.
Łap teraz, wszystkie złap ładnie. Ale dzióbek ładnie łap.
Jest.
Koniec.
Jest. Jest. Jest.
Złap chociaż dwa. O, raz.
Mam. Tak. I.
A kto ci przyniósł ten prezent, Mikołaj?
Ona jest
Przyniósł ci motylki, tak?
Tak.
Dziękujesz Mikołajowi? A kto był Mikołajem? Dałeś buziaczka Mikołajowi?
Tak.
A gdzie dałeś buziaczka Mikołajowi, Aleks? Gdzie dałeś buziaka Mikołajowi, dziób?
Tutaj jest kolej.
No to weź wyłącz i włóż wszystkie motylki z powrotem.
Mogę.
Umiesz włączać? Delikatnie, dziób. Ojej.
Nie ma.
No nie ma, musisz pozbierać motylki. A się przestworzę. Ja zbieram motylki wszystkie. No, zbieraj, zbieraj, koleżko.
D. Mama.
No to po co tam mam?
B.
Już? Masz?
Do.
Okej.
O,
No, włącz. No włącz najpierw włącz słonika. No szybko i weź szybko łap motylki, dzióbek.
Uj.
Daj, ja ci przytrzymam.
Tak.
Daj, ja ci przytrzymam, ty weź ten. Tu masz. No, 3, 4.
Uj.
Łap ładnie motylki. <laughs> Dzióbek. Dziuba wcale ładnie łap motylki. Lecą, uważaj. Oj, ty to ją. Koniec.
Jaki ma? Jaki? Jaki mama?
Nie ma?
Jest chyba.
Gdzie?
Jaki?
Leci?
Jaki?
Pokaż, ile złapałeś.
Ja.
0, 0, 0.
1, 2, 3, 8, 9, 10, 3, 4, 1.